Czy Ron z Harry'ego Pottera zapłaciłby w Polsce podatek z tytułu hodowli swojego szczura? Nawet jakby Ron zajmował się w Polsce masową hodowlą szczurów szarych i zarabiałby z tego tytułu miliony złotych w skali miesiąca, to w Polsce nie zapłaciłby z tego tytułu nawet złotówki podatku dochodowego. Szczury szare, w przeciwieństwie do szczurów białych, nie zostały wymienione w rozporządzeniu ministra finansów w sprawie norm szacunkowych. Nie podlegają więc w Polsce w ogóle opodatkowaniu na podstawie artykułu dwa ustęp trzy a ustawy o P I T, a szczury białe laboratoryjne już owszem. Hermiona natomiast z tytułu hodowli swoich kotów, czyli między innymi na przykład krzywołapa, musiałaby z tego tytułu zapłacić już podatek dochodowy od osób fizycznych. Koty rasowe zostały wymienione we wcześniej wspomnianym przeze mnie rozporządzeniu ministra finansów, a krzywołap w mojej opinii to typowy kot perski. Podsumowując, polski system podatkowy jest na tyle absurdalny i złożony, że uzależnia pobór podatku nawet od koloru szczura.